La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Witajcie widzowie, z tej strony KJ Jerzyk, profesor świata Kajgneom, a dzisiaj pokażę wam ewolucję wodnego startera Kapuza. Zapraszam. Kapuz, który zdobędzie 25 poziom doświadczenia, ewoluuje w Kapuzca, typ wodny. Kapuz jest bardzo agresywnym kajgneomem, który atakuje wszystko, co znajdzie się w zasięgu jego wzroku. Również występuje dysmorfizm płciowy, podobnie jak u Kapuza. U Kapuzca samce posiadają górną płetwę w formie korony, samice natomiast nie mają, ich płetwa jest w normalnym kształcie. I podobnie jak u Kapuza, alternatywne kolory u Kapuzca są po prostu zielone. Dajcie znać, co myślicie o tej ewolucji. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeśli tego nie zrobiliście, a my widzimy się w następnym filmie. Cześć!
D d d d d d d d d.